Serdecznie witamy w pięknej miejscowości Grzybowo, gdzie mieliśmy okazję zrealizować projekt automatyki budynku dla hotelu Balteus. Zapraszam do środka. Inwestor zdecydował się na wybór automatyki Loxone, aby w pełni zapanować nad kosztami ogrzewania oraz maksymalnie uprościć obsługę instalacji dla siebie i swoich gości. W recepcji znajduje się NFC Code Touch do sterowania systemem alarmowym oraz Touch do sterowania oświetleniem i pomiarem temperatury. Priorytetem dla inwestora było zapanowanie nad kosztami ogrzewania. Czujniki otwarcia okna w połączeniu z głowicami Loxone zapewniają wyłączenie ogrzewania w momencie wietrzenia pokoju. Oprócz automatyki ogrzewania w budynku znajduje się rozbudowany system oświetlenia. Aby pozbyć się klawiatury przycisków i uprościć sterowanie, zastosowaliśmy technologię Loxone. W hotelu Balteus zastosowaliśmy czujniki obecności Loxone, które kontrolują oświetlenie korytarzy i części wspólnych. Aplikacja Loxone jest bardzo prosta w obsłudze. Dzięki niej jest możliwość sprawdzenia, czy pokój jest zajęty, aby móc go posprzątać, nie zakłócając spokoju gości.
Balteus powstał dla gości, którzy chcą się poczuć wyjątkowo, którzy chcą wypocząć w nowoczesnych i komfortowych apartamentach. Idea Loxone pojawia się w naszym budynku w momencie projektowania ogrzewania. Tutaj postawiliśmy na tą technologię, żeby po pierwsze zoptymalizować koszty ogrzewania, po drugie dać komfort gościom, jeśli chodzi o temperaturę w pomieszczeniach, a po trzecie zapewnić bezpieczeństwo budynkowi, jeśli chodzi o otwarte, niedopchnięte okna. W systemie Loxone najbardziej cenię sobie to, że mam spięte kilka technologii w jednym miejscu i to wszystko mogę sobie podejrzeć w telefonie, w prostej aplikacji i na bieżąco wiem, co się dzieje w moim budynku, nie będąc w nim fizycznie. Klienci cenią sobie prostotę rozwiązania, że tutaj są zaskoczeni tym, że jednym przyciskiem można sterować różnymi scenami pomieszczenia. Teraz sam się przekonuję o tym, że rzeczywiście było warto. Widzę, że te funkcje naprawdę zdają egzamin i potrafię sobie wyobrazić sytuację, że będziemy go rozwijać. I tu na przykład mamy w planach budowę sauny zewnętrznej, gdzie również już wiem, że Loxone będzie nam bardzo przydatny. System Loxone wprowadzała u mnie firma AKMILUS. Bardzo dobrze się z nią pracowało, wywiązywała się z obietnic, z harmonogramu, rzetelnie i profesjonalnie podchodziła do zadań.
Od kiedy stosujemy rozwiązania Loxone, firma AKMILUS Smart Home realizuje z powodzeniem nawet najbardziej wyszukane projekty dla naszych inwestorów. Zapraszamy do współpracy.